Witam, witam Was serdecznie. Dzień kolejny w Dżakarcie. Pogoda jest trochę taka bardziej wilgotna jak zawsze. Całą noc padał deszcz. Zobaczcie, gdzieś ta woda znikła, spłynęła, wody nie ma. Ale całą noc były takie dosyć solidne burze. Z kronikarskiego obowiązku na budowie chłopaków coś tam cały czas grzebią, jakieś płytki wykładają. Powoli, powoli zrobią. No i zobaczcie tutaj w prawo, tam gdzie było moje boisko do koszykówki. Coś budują. Coś inwestują, budują jakąś halę. Temperatura elegancka, nie za gorąco. Odpychamy się do sklepiku, zobaczyć co tam się w sklepiku dzieje. A co ciekawego dzisiaj nas spotka, tego nie wie nikt. Jak będzie coś ciekawego, oczywiście będziemy nagrywali. Zapraszam, zapraszam na film.
Wyruszamy ku nowej przygodzie. Taka gratka nie zdarza się co dzień. Całą noc dawało to nieźle. Burze, sztormy, zobaczcie, to takie gałęzie pospadały. Gałęzie pospadały, bo trochę w nocy szarpało tutaj tymi. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że te drzewa tutaj w Azji, w Indonezji są dosyć, dosyć wytrzymałe. Nie ma takich kruchych drzew jak topola. One są bardziej, bardziej wytrzymałe na takie warunki. Chociaż powiem wam, że tutaj jak przyjdzie wiatr, to jest taki wiatr, że wpycha normalnie ci szyby do domu, nie? Szczególnie tutaj jak teraz te monsunowe wiatry. No w Polsce przeżyłem parę takich wiatrów. Dwie takie burze przeżyłem, że szok. Może kiedyś wam opowiem o tych burzach. A my się udajemy, a tu nie będzie widać, to bo mnie zajadą. Na 25 piętrze wtedy zbiły się drzwi balkonowe. Ktoś miał otwarte, zbiły, ten wiatr zawiał, drzwi balkonowe strzeliły i masa szkła przyleciało. Ja mieszkam na 20. Z 5. piętra masa szkła wpadło mi na balkon, to już na pewno widzieliście. No i na ziemi oczywiście było masa, masa szkła. Także coś tutaj to jest śmietnik, a obok śmietnika jest śmietnik, nie? I siedzi pięciu gości i nikt nie wrzuci tego papierka do kosza. Dobra, pędzę. Nie będzie nic słychać, bo będą zagłuszać mnie tutaj te samochodziki. Się tak z daleka sobie popatrzamy. Dowieźli jakieś cudeńka tam na ten... Jakaś komisja w tych niebieskich takich mundurkach. Jakaś komisja tam łazi. Komisja, a chłopaki tutaj przywieźli jakieś coś. Plastiki czy coś, będą to rozkładać. Także trzymamy rękę na pulsie. Trzymamy rękę na pulsie i obadamy, co tam się będzie działo. No to jest jakaś komisja, ten niebieski, bo chodzi, chodzi i sprawdza. I tamta dziewczyna też. Chodzą, sprawdzają ogrodzenie, patrzą, czy wszystko się zgadza. Taki kierownik, kierownik kierowników. Kierownik kierowników, tak jak w Polsce jest. No, dzisiaj same rarytasiki, zobaczcie. Duku, słodliwka. Zobaczcie u mnie na kanale, jak chcecie, co to jest. Co to jest ta słodliwka, to jest bardzo dobry owoc. Możecie jeść, ona jest słodko-kwaśna. Możecie jeść ile chcecie i będziecie chudli. <laughs> Tak ten owoc właśnie działa, bo ona ma taki gorzkawą, gorzkawą pestkę i tam są te Takie gorzkie substancje, już teraz nie pamiętam, co to są, czy glikozydy, czy coś, i one powodują większe wydzielanie kwasu żołądkowego, lepsze trawienie, także wszystko, co zjecie, to będzie strawione. Wszystko, co zjecie, będzie strawione i zobaczcie, co dostałem. Dostałem pakę. Zamówiłem sobie z Polski takie coś tam, to Wam zaraz pokażę. Oczywiście to nie będzie żadna reklama i poprosiłem znajomego internetowego, który leciał do Indonezji, żeby mi to podrzucił i przysłał mi to tutaj do Dżakarty. Także bardzo serdecznie dziękuję. Zaraz Wam powiem. Piotr, nadawca Piotr, dziękuję bardzo, Piotr. Miłego wypoczynku w Indonezji. Jakbyś coś potrzebował, to zawsze możesz liczyć, że jak tylko będę mógł, to pomogę. Teraz zabieramy się za unboxing, gdyż ponieważ musimy otwierać te paczki nagrywając kamerą. A jak nagrywamy kamerą, no to zobaczymy, co jest w środku. Dobra, już jestem, mamy pakę, mamy pakę. O, coś tam się koleboce. Otwieramy tak, jak mamy to otworzyć. Jak piszą, że mamy to otwierać na kamerze, to otwieramy to na kamerze. Paczka jest cała, teraz będzie pół. Znaczy nie pół. Będzie otworzona w ten sposób. Widzicie? O. I teraz w tej paczce, paczka pakowana, żeby nie zamokła. Mamy taką paczkę, o! Mamy taką paczkę. Piotrka. Piotrek nam przysłał taką pakę. O! Tu otwierać. Ale to jest taka była, widzicie, tak tutaj coś już było tak jakby, no tutaj tak zaklejone, tak słabo zaklejone, słabo tak zaklejone. Teraz jak Piotrek będzie oglądał, to niech zobaczy, to niech zobaczy. No, oho, ho. Kabanosy drobiowe z gęsiną. Oho, ho. No nieźle, kabanosy. Ile to lat kabanosów nie jadłem. Ale jestem uśmiechnięty. Sobie takiego kabanosika można sobie takiego. No i tutaj są kanabosy z kurczaka. Oczywiście to nie jest żadna, oczywiście to nie jest żadna ta To nie jest żadna reklama, także takie ładne kabanoski można teraz w Polsce kupić. Drobiowe z gęsiną. Za moich czasów to się nikt w takie coś nie bawił. Bardzo dzięki, bardzo dzięki za prezent. Oczywiście damy to Tuti. Tuti będzie smakowała i zrobimy test jak Azjatki. Test posmakowania kabanosów z Polski. Jeszcze raz, Piotrek, wielkie dzięki za kabanosiki. Aż mi normalnie, aż mi cieknie ślinka. Żeby sobie to zeżreć. Oczywiście zeżrę. No i tutaj wam, to też nie jest reklama, pamiętajcie, nie mam za to nic płacone, ale tutaj jest taki dobry sen wojownika, kamienny sen to się nazywa. Podróże wojownika jest taki kanał. Możecie sobie zobaczyć. I to są suplementy diety. I tutaj jest taki mieszanka ziół, tryptofan, teanina, melatonina. To jest taka mieszanka ziół jak na jetlagi. Jak ktoś bardzo ciężko przechodzi jetlaga i nie może zasnąć, bierze sobie taką pigułę i idzie spać. I ja chcę to wypróbować, bo ja ogólnie mam kłopoty ze snem. Całe życie nie śpię. Całe życie nie śpię i tutaj to jest tak zapakowane. O, po 3 sen. A czekajcie, to jest wszystko sen? Ale tego jest. Oj, oj, oj. To dużo jest tych. Dużo. Sen, sen, sen. Dużo, dużo, dużo jest tych. Bierzecie sobie... Poczekajcie, to też jest to? To samo? Wszystko jest sen. Ale to ładnie pachnie. Tak pachnie jak orężatka w proszku. O, to teraz zobaczcie, ile tego mam. Setki. 5 dych to kosztuje. W Polsce to możecie kupić, to nawet jak w Polsce sobie zobaczcie, w jakim sklepie możecie to kupić. No i nie tylko to jest, bo oczywiście dla sportowców to są suplementy diety, food supplement, a to są jest też dla sportowców, są różnego rodzaju, tam możecie, ja sobie wziąłem na sen i sobie sprawdzimy składniki, no, zioła. Oczywiście musicie sobie najpierw sprawdzić, czy wszystko Wam tutaj pasuje. Bardzo fajnie, dzisiaj sobie dziabnę. Dzisiaj sobie dziabnę, tylko zapoznam się z instrukcją, jak to stosować, żeby nie było tak, że o, nie działa, nie działa. Ludzie często tak robią, że stosują coś, kupią coś, stosują coś i później mówią, że nie działa. Okazuje się, że po prostu źle tego używają. No oczywiście kozłek lekarski.
Trzy kapsułki zażywać raz dziennie. No to czyli maksymalnie 3 kapsułki na dzień, dlatego pakowane są przez 3. Przeczytajcie, to się zaczyna się to brać już podczas podróży, także kto chce, to niech sobie przeczyta. A ja zrobię później filmik, jak Zelinku przyjdzie, sobie posmakuje te kiełbasy i powie nam, czy one są dobre. Dzięki, Piotr, jeszcze raz. Także wpadajcie na kanał, lajkujcie, komentujcie, hejtujcie. Rób ta co chce ta. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Hej. Dzisiaj zobaczę sobie, wpada taka elegancka jajeczniczka na <clears throat> bekonie wołowym, chlebek, chia, no i oczywiście smaczliwka i do tego herbatka ziołowa. Herbatka ziołowa, także eleganckie śniadanko. Dzisiaj śniadaniu, kolacja chciałem powiedzieć, ale to jest lunch, śniadaniu lunch.